Dziś przychodzę do Was z pomysłem na wykorzystanie zalegających pojedynczych motków włóczki, także jeśli jesteście zainteresowani, to zostańcie dalej i nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu kanału. No i co, tak jak widzicie, zrobimy dzisiaj torebkę, będzie się składała z klasycznych granny squares, także przypomnę Wam, jak je zrobić, pokażę, jak wykonać to połączenie, jak złączyć ze sobą kwadraty, no i jak wykonać rączki. Bardzo prosty projekt, ale myślę, że fajnie sprawdzi się na lato do takich kolorowych stylizacji, czy na plażę, czy gdziekolwiek tylko chcecie. Także koniecznie dajcie mi znać, co o tym myślicie i czy sobie taką zrobicie. I dajcie mi jeszcze znać, co Wy robicie z resztek włóczek i czy może macie jakiś pomysł, który mogłabym Wam pokazać. Także nie przedłużając, przejdźmy do dziergania. Więc tak, ja będę korzystać z motków z włóczki Drops Paris. Jest to 100% bawełny, która ma w 50 gramach 75 metrów. Będę sobie korzystać z różnych pojedynczych motków. Do tego oczywiście szydełko 5 mm, nożyczki. Ja mam jeszcze mniejsze szydełko, którego używam do chowania nitek. Możecie nitki pochować również igłą lub jakimś innym sposobem, który Wy lubicie. Także tak. Więc tak wygląda nasz typowy kwadrat. Ja robiłam je dwukolorowe, no ale oczywiście Wy możecie je robić w jednym kolorze. To wszystko zależy od Was. Na początku robimy kółko, w którym będziemy pracować, potem te cztery sekcje, zmiana koloru i tutaj kolejne 8 słupków. Zaczniemy od zrobienia łańcuszka, potem 3 oczka łańcuszka, które posłużą nam za taki pierwszy słupek, dwa słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki, dwa oczka łańcuszka, trzy słupki, zmiana koloru i tu będziemy też pracować takimi sekcjami po 3 słupki. Dobrze, więc pokażę Wam, od czego zaczynamy. Zaczynamy od zrobienia pętelki, więc oplatam sobie nitkę o palce w ten sposób i wyciągam pętelkę. I to zakładam na moje szydełko. Jeszcze raz o palce i tu przekładam i zaciskam. Hop, w ten sposób. I teraz wykonam 4 oczka łańcuszka. Oplatam sobie nitkę o palec wskazujący. Biorę szydełkiem. Raz, dwa, trzy, 4. I teraz moje szydełko będę wkładać w to pierwsze oczko zrobione, tak żeby zamknąć to w okrąg. Więc tutaj oczko ma takie dwie nóżki i ja wbijam się pod tą. W ten sposób. Zabieram nitkę, przeciągam przez to oczko i przez to drugie oczko, które miałam na szydełku. Hop. I teraz tu mamy nasz okrąg i będę wbijać się tu w tą dziurkę, przerabiając słupki. I teraz wykonujemy 3 oczka łańcuszka, czyli oplatam się szydełkiem raz, dwa, trzy. I te 3 oczka imitują nam nasz pierwszy słupek. I teraz lecimy 2 słupki. Oplatam szydełkiem nitkę, wkładam szydełko w środek, zabieram sobie z tyłu nitkę, hop. I teraz tak. Czyli zobaczcie, tu wbiłam się w środek tego naszego okręgu i mam na szydełku 3 oczka. I znowu owijam sobie szydełko nitką i przeciągam przez 2. Hop. I znowu i przeciągam przez 2. I to jest nasz słupek. I teraz zrobię drugi słupek, czyli owijam szydełko, wkładam w środek okręgu, zabieram nitkę, hop, mam 3 oczka na szydełku, owijam, przekładam przez 2, owijam, przekładam przez 2. I to jest ta nasza pierwsza sekcja. O, właśnie taka. I teraz zanim przejdę do następnej, robię 2 oczka łańcuszka. Raz, dwa. I znowu, jeszcze raz na spokojnie pokażę Wam, jak zrobić słupek. Oplatam szydełko, wbijam się tu do środka, zabieram sobie nitkę, hop, mam 3, przez 2, przez 2. I znowu oplatam do środka, zabieram nitkę, przez 2, przez 2, oplatam do środka, zabieram, przez 2, przez 2. I mam już drugą sekcję 3 słupków, więc znowu raz, dwa, dwa oczka łańcuszka i znowu oplatam do środka, zabieram nitkę, przez 2, przez 2, oplatam do środka, zabieram nitkę, przez 2, przez 2, mam 2 słupki, jeszcze trzeci, hop. I trzecia sekcja słupków gotowa, więc znowu raz, dwa i 3 słupki. Raz, dwa, 3. I teraz będziemy zamykać ten pierwszy kwadrat i zrobię dwa oczka i będę się wbijać tutaj w trzecie oczko tego pierwszego słupka, który się składał z trzech oczek. Więc znowu tutaj są takie dwie nitki i ja się wbijam pod obie w ten sposób. Pod obie nitki zabieram sobie nitkę i od razu przekładam też przez to oczko. Hop, robię sobie jedno oczko, ucinam i nasz pierwszy kolor jest gotowy. Więc tak wygląda nasz środek. Jeśli będziecie liczyć zapotrzebowanie włóczki, to mniej więcej to jest gram włóczki Drops Paris. Mówię mniej więcej, bo na wadze kuchennej mi tego nie wyłapuje, więc ma to mniej niż 1 gram. Dobra, i teraz wezmę sobie drugi kolor i zaczniemy pracę nad drugim okrążeniem. Zanim zacznę, obracam sobie mój kwadrat na drugą stronę i zaczniemy od tego rogu. Znowu zaczynamy od zrobienia pętelki. Przekładam szydełko, zaciągam i teraz tak. Umieszczam szydełko tutaj w tym narożniku, przekładam pod i przekładam przez moją pętelkę i robię 3 oczka. Raz, dwa, trzy. I teraz zrobię dwa słupki, czyli tak samo dwa słupki. Raz, dwa. I na razie w tym rogu robię 3 i potem przy końcu okrążenia zrobię tu drugą trójkę i wtedy to połączę. Ale teraz przechodzę do kolejnego narożnika i za nim robię jedno oczko łańcuszka. I teraz znowu będę robiła 6 słupków w tym rogu. Tu jeszcze robię coś takiego, że tą nitkę z poprzedniego rzędu trzymam sobie w ten sposób i jak wkładam moje szydełko w róg, to również ona będzie tutaj złapana w tym miejscu. Więc robię teraz 3 słupki i teraz przechodzę do zrobienia drugich 3 słupków w tym rogu i znowu, tak jak w poprzednim razem, robię 2 oczka łańcuszka na rogu.
I przechodzę do następnego narożnika, czyli robię jedno oczko łańcuszka. I teraz znowu trzy słupki. Raz, dwa, trzy. Dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa. I znowu trzy słupki. I teraz znowu jedno oczko łańcuszka i trzy słupki. Dwa oczka łańcuszka, trzy słupki, jedno oczko łańcuszka i trzy słupki, dwa oczka łańcuszka. I teraz znowu zamykam ten rząd tak jak pierwszy, czyli wbijam się tutaj pod to oczko i zamykam oczkiem ścisłym, czyli przekładam nitkę i od razu przez to oczko, które miałam na szydełku, robię sobie oczko, ucinam nitkę i mój kwadrat jest gotowy. I tak wygląda gotowy kwadrat. Tej włóczki, która będzie w drugim okrążeniu, potrzebujecie mniej więcej 2 razy więcej, czyli około 2 gramy. I teraz tak, pokazywałam Wam, że trzymam sobie tą nitkę tutaj z tyłu, przerabiając te moje słupki w tym narożu, ponieważ teraz ta nitka jest dostatecznie zabezpieczona do tego, żebym ją sobie po prostu teraz ucięła. W ten sposób. Tak samo tą nitkę, od której zaczynałam, również mogę sobie uciąć. Resztę nitek sobie zabezpieczę dopiero po wykonaniu torby. I teraz tak, tych kwadratów robicie sobie tyle, ile chcecie lub tyle, ile macie włóczki, którą chcecie zużyć, albo dostosowujecie to po prostu do wymiarów torby, którą chcecie zrobić. Ja takich kwadratów zrobiłam 50 i połączyłam w takie dwie części. I teraz Wam pokażę, jak łączyć kwadraty. Ja już mam moje Dwie części tutaj gotowe. I teraz tak, ja zrobiłam to tak. Ułóżcie 25 kwadratów na płasko, tak jak chcecie, żeby były kolory. I najpierw łączyłam je w poziomie, a potem połączyłam w pionie. Więc teraz pokażę Wam, jak wykonać ten ścieg. Bierzecie dwa kwadraty, szydełko i nitkę, którą chcecie łączyć. Ta nitka stworzy nam taki łańcuszek. Więc ok, znowu zaczynamy od zrobienia pętelki. Hop. I będziemy się wbijać w oczka tutaj łańcuszka, które mamy na rogach. Więc tak, wbijam się w oczko w pierwszym kwadracie i teraz znowu oczko ma dwie nóżki, ja wbijam się w tą, która jest od wewnątrz, czyli w tą. Nitka moja szara, główna, będzie szła na środku i teraz odnajduję to samo oczko w żółtym kwadracie i wbijam się również w tą wewnętrzną część oczka. I teraz przekładam nitkę przez trzy oczka. Hop. I teraz wbijam się w kolejne oczko. Szara nitka jest po środku. Wbijam się w to samo oczko w żółtym kwadracie i przekładam przez trzy oczka. Hop. I znowu w kolejne oczko i tu w kolejne oczko. Hop. Kolejne oczko w ten sposób. I tak przerobiłam cały rząd. Teraz wzięłabym sobie kolejne dwa kwadraty, które chciałabym, żeby były dalej, i znowu złożyłabym je do siebie i dalej kontynuowała łączenie. Czyli znowu tu znalazłabym moje pierwsze oczko, nitka szara po środku i wbijam się w drugim kwadracie i przekładam przez 3. I znowu kolejne oczko Po połączeniu tylu kwadratów, ile bym chciała, robię oczko dodatkowe i obcinam nitkę. I w ten sposób połączyłam sobie tutaj te cztery kwadraty. I teraz, jak już połączę kwadraty w poziomie, zabieram się za łączenie ich w pionie. I robię to zupełnie tak samo, czyli składam je sobie w ten sposób i zaczynam od zrobienia znowu pętelki i przerabiam cały ten rząd i potem przechodzę do tego. Tutaj przekładam sobie nitkę nad, nie będzie to w żaden sposób przeszkadzać i tak łączę moje wszystkie kwadraty. I dzielę to na dwie części i łączę ze sobą. I potem, tak jak może już niektórzy z Was zobaczyli, ta część trochę mi się różni od tej, ponieważ po połączeniu tutaj moich wszystkich kwadratów robię jeszcze obwolutkę tym kolorem samymi półsłupkami. I już Wam pokazuję, jak to zrobić. Czyli jeśli macie już taki gotowy kwadrat połączony, bierzecie go i zaczynamy robić półsłupki. Znowu zaczynam od zrobienia pętelki, nakładam ją sobie na szydełko i zaczynam od rogu, wkładam szydełko w róg, przeciągam sobie przez oba i wykonuję dwa oczka. I teraz w każde oczko po kolei wkuwam się, bez narzucania, od razu wkuwam się w oczko, przeciągam, mam dwa oczka na szydełku i hop. I to jest słupek. I teraz kolejne oczko, kolejny słupek, kolejne oczko, kolejny słupek. Tu, gdzie jest jakby to oczko, które nam łączyło dwie sekcje, tu nie próbuję się w nie wbić, po prostu wbijam się tu w tą przerwę i robię słupek. Kolejne oczko się wbijam, słupek. W kolejne oczko, półsłupek. Teraz za każdym razem jak tu mówiłam słupek, to chodziło mi o półsłupek. W kolejne oczko, hop. W narożu robię jeden i przechodzę sobie od razu do drugiego naroża. Hop. I robię tutaj dwa. I kolejne oczko, kolejne.
I tak muszę zrobić dookoła wszystkich krawędzi. W narożach dodaję jedno zwykłe oczko łańcuszka pomiędzy półsłupkami. Więc teraz pracuję sobie nad tymi półsłupkami i potem połączę obie części ze sobą. Mam już moje dwa kawałki obrobione półsłupkami dookoła, więc nie pozostaje mi nic innego, jak je teraz połączyć. Składam do siebie lewą stroną dwie części i połączę je w zupełnie taki sam sposób, jak łączyłam kwadraty, czyli połączę po prostu ze sobą te brzegi. Uwaga, pamiętajcie, że robimy torebkę, więc zszywamy ze sobą trzy boki. Jeden zostawiamy luźny, no, żeby torebka spełniała funkcję torebki. Ale jak na to patrzę teraz, to przyszła mi do głowy taka jedna myśl, że bez problemu mogłaby to robić za poszewkę na poduszkę, taką ozdobną. Wystarczyłoby z jednej strony albo wszyć zamek, albo doszyć jakieś guziki, więc możecie mi dać znać, czy coś takiego by Was interesowało, to zrobimy taki film na poduszkę. A teraz zabieram się za zszywanie moich dwóch części, czyli zupełnie tak samo. Ja wezmę sobie teraz różowy, żeby nie było tak nudno. I zaczynam od pętelki klasycznie. I zaczynam od naroża. Różowa nitka będzie szła w środku. Tu znajduję sobie oczko, które jest na narożu i analogiczne oczko z drugiej części i przekładam sobie przez trzy oczka. OK. I teraz w każde oczko zupełnie tak samo, czyli oczko znowu ma dwie nóżki i ja się wbijam tą od wewnątrz i tutaj też tą od wewnątrz i tak sobie przerabiam dookoła, żeby połączyć moje trzy boki. Wracam do Was z połączoną całą torbą. Tutaj połączyłam moje trzy boki. No i robimy ostatni element, czyli oczywiście rączkę. Na sam koniec będę chowała nitki. Może teraz w sumie Wam pokażę, jak to będę robić. Będę sobie po prostu brała moje mniejsze szydełko i tą nitkę, na przykład tą różową, będę ją sobie tutaj hop, przekładała do środka. To oczywiście robię na lewej stronie, hop, w ten sposób.
Zrobię tak kilka razy i potem tą nitkę sobie utnę i tak zrobię ze wszystkimi nitkami i wtedy będzie już wszystko zrobione. Dobra, więc znowu biorę moje szydełko 5 mm i zaczynam od pętelki oczywiście. I tak, zakładam pętelkę na szydełko i umieszczam ją sobie w oczku. Tutaj na środku mam 5 kwadratów, więc rączkę przymocuję do drugiego i do czwartego, więc wkuwam się tutaj na środku, przekładam sobie hop i jeszcze przez moją pętelkę. I teraz będę robić 100 oczek łańcuszka, czyli po prostu przerabiam 100 oczek łańcuszka. Ok, mam 100 oczek łańcuszka i teraz pilnuję, żebym nie skręciła tego łańcuszka mojego, czyli w jedną stronę układam moje oczka. Dobra. I teraz wkuwam się w kolejne oczko w czwartym kwadracie i przekładam przez moje oczko. Ok, więc pierwszy krok za nami. Teraz przerobimy raz ramionczko półsłupkami. Czyli wykonam sobie oczko i teraz tak, wbijam się tutaj. Tak wygląda mój łańcuszek i będę wbijała się tu pod tą nitkę. Zabieram nitkę i robię słupek. Wbijam się pod kolejną nitkę, słupek. Pod kolejną. Ta nitka, pod którą się wbijam, jest odpowiednikiem tej mojej nóżki oczka. Zobaczcie, bo teraz jestem na lewej stronie łańcuszka, a z przodu mamy takie dwie nitki, więc ja wkuwam się w tą nitkę mojego oczka. I przerabiam teraz tak 100 półsłupków.
Przerobiłam półsłupki, wbijam się teraz w to oczko, w którym zaczynałam i zamykam oczkiem ścisłym. Przerabiam sobie oczko i odcinam nitkę. I to będzie już wszystko. Tak jak Wam mówiłam, teraz wystarczy pochować nitki i torba jest gotowa. Także dajcie znać, co o tym myślicie. Tutaj powiem Wam, ja nie będę nic wszywać do środka, ale oczywiście można zrobić wnętrze. Zastanawiam się tylko, myślę, że dodam sobie jeszcze jakąś kieszonkę do środka. Także dajcie znać, czy taką zrobicie i koniecznie napiszcie mi, co Wy robicie ze swoimi resztkami włóczek. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i do następnego razu.